Siemanko, wstał nowy dzień. Na mojej twarzy w końcu pojawił się uśmiech, ponieważ się wyspałem. Jak sami widzieliście, ostatnia noc nie była e, zbyt ciekawa, ale już mi wrócił humor. Zresztą już e, wczoraj ten humor zaczął się poprawiać, kiedy zacząłem zwiedzać miasto. E, dzisiaj kontynuujemy zwiedzanie. Najpierw zjem tylko jakieś śniadanie, także szukam jakiejś budki z jedzeniem. Skoczę jeszcze metrem kupić bilet do Rishikeshu na pociąg, o ile uda się takowy dostać. I będziemy kontynuować zwiedzanie, ale oczywiście, jak już mówiłem, najpierw jakieś śniadanko. Szukamy czegoś do zjedzenia. A tych miejsc z jedzeniem i w ogóle sklepów tutaj jest yy, przynajmniej w samym różowym mieście, czyli w tym yy, starym mieście jest bardzo mało. Można kupić wszystko, tak jak już wczoraj opowiadałem. A najczęściej jakieś yy, tkaniny, yy, jedwabne, yy, szale, ubrania, złoto. O ile to jest w ogóle złoto, ja bym się obawiał tutaj kupować. Na pewno złoto też jest, ale można się nadzieć. Ale gdzie jest to jedzenie? O, tam coś widzę. O, to jest to, co ja wczoraj jadłem, zobaczcie. E, pan tutaj takiego placka po prostu kruszy, polewa to e, ciecierzycą, dobrze mówię? Sosem i gotowe. I jeszcze do tego na dokładkę lassi i mogę ruszać dalej. I zobaczcie, że te kubki są jednorazowego użytku. Ja chciałem go oddać, żeby pan mi dał dolewkę. On mówi, nie, wyrzuć to. I to mi dał nowe. Thank you very much. W ogóle zobaczcie, jak świetnie mam zlokalizowany mój hotel. On jest za rogiem. Tutaj jest Pałac Wiatrów. A tu mam od razu stację metra. A jak chcę jechać do Fordu, do Fortu, <laughs> do Forta Amber, do którego będziemy jechać, to po prostu stąd autobus cały czas prosto. Bilet kosztuje dwanaście rupii, czyli jakieś sześćdziesiąt groszy, tak na szybko licząc. A stacja wygląda tak. O, jak sami, jak sami widzicie, całkiem przyzwoicie.
To teraz macie trzy sekundy, żeby odgadnąć, jakiego koloru jest dworzec w Jaipurze. Tak, mieliście rację. On też jest różowy. Zobaczcie, w Indiach coś takiego jak kolejka nie istnieje. Pchają się po prostu z każdej strony i kto się dopcha, ten kupuje bilet. Także trzeba ostro grać. O dziwo tutaj się ładnie ustawili w rządku, ale to nie jest zasadą. Odsyłają mnie od okienka do okienka, trwa to już około godziny czasu. Także jestem już podirytowany. A z ciekawości zobaczcie sobie, jak tutaj ludzie śpią. Chyba ci, którzy czekają na, na pociągi. Nie ma wolnego okna. Tutaj ktoś się nawet kocem przykrył. Oni się nie przejmują, kładą się nawet na ziemi i idą spać jak chcą. No. <laughs> Co wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. Zrobiłem sobie przerwę od kupowania biletu, ponieważ już zgłodniałem i chce mi się pić. I byłem już też zmęczony. Jeszcze jak w końcu doszło do tego, że znalazł się bilet do Delhi, bo nie ma do Rishikeshu, to trzeba było wypełnić jakieś papiery, ale zanim zaczął, trzeba było wypełnić te papiery, to on szukał dziesięć minut tego biletu. Wcześniej odsyłali mnie od okienka do okienka. Eee, zjem coś, nabiorę sił, trochę ochłonę z tych nerwów e, i wracam. Wracam kupować bilet chyba, bo chociaż naprawdę nie chce mi się, nie chce mi się tam wracać, bo nie wiem, czy starczy mi nerwów, żeby kupić ten bilet. Po prostu tak powiem. Powiem wam, że od kiedy jestem w Jaipurze, to nie udało mi się znaleźć mięs- żadnego mięsnego posiłku, ale to też wygląda apetycznie. No, trzeba jeść to, co jest. Zobaczcie, jaką to metro ma estakadę. Ono całe nie idzie pod ziemią. Aż się dziwię, jak oni da dali radę coś takiego wybudować, bo W tym kraju wszystko jakoś <laughs> idzie nie tak, jak powinno. No ale jednak pociągi jeżdżą, metro jeździ. To jest ciekawe. I pewnie zastanaw- zastanawialiście się, czemu jadę metrem, a nie pokazałem wam, że kupiłem bilet. Zrezygnowałem, przyjechałem na dworzec autobusowy, bo może znajdę tutaj coś o lepszej porze, co nie wyjeżdża o pierwszej w nocy, tak jak ten pociąg, i być może uda się znaleźć coś do Rishikeshu, bo teoretycznie jeździ pociąg do Rishikeshu, ale tam mi powiedzieli, że nie ma, ale nie wiem, czy nie ma, czy nie ma miejsc, bo oni no nie są <laughs> czasem zbyt yy, niełatwo ich zrozumieć, no albo tak się wypowiadają, że nie wiadomo, o co im chodzi. Tak jakby sami nie wiedzieli, a udawali, że, że wiedzą, ale <laughs> okazało się, że jest możliwość dojechania do miejscowości Haridwar, która jest dość blisko Rishikeshu, tylko że tutaj też już trwa to godzinę, jestem odsuwany od okienka do okienka. E, okazuje się, że ktoś ma przerwę, wraca z tej przerwy, ale i tak mówi mi, że gdzieś indziej mogę kupić ten bilet, a tam mówią mi, że jeszcze gdzieś indziej i... Ech, to trzeba mieć cierpliwość, naprawdę. Na szczęście bilet w końcu kupiony. Szkoda, że zajęło to pół dnia, bo miałem ten czas przeznaczyć na zwiedzanie, ale trudno. Czasem tak bywa. Szczególnie w Indiach. Nie ma co kupować na zapas tych <clears throat> żetonów, ponieważ yy, żeton działa tylko na kupionej stacji. Ja już się drugi raz tak nadziałem. Także bardzo dziwne rozwiązanie. Żeton będzie działał tylko na tej stacji, na której go kupiliście. Na Fort Amber jest już za późno, ale idziemy zwiedzać inne atrakcje. Tymczasem zobaczcie. Może ktoś chce się ogolić. <laughs> Zobaczymy, czy Pałac Miejski będzie jeszcze otwarty. Mam nadzieję, że tak. Jak nie, to zobaczy się go chociaż z zewnątrz. I są tu jeszcze dwa fajne jeziorka, które chcę zobaczyć. A Amber Fort zobaczę jutro, bo jak widzieliście, autobus jest dopiero o, o dziesiątej, o dwudziestej drugiej, o dziesiątej wieczorem. I patrzcie, co mijamy. Ale to już było.
Także lecimy dalej. Im bli-, im bliżej jesteśmy, to jest tym klimatycznie. Zobaczcie w ogóle na te małpy tam u góry, które tam łażą. Nie wiem, czy to będzie widać, zrobię przybliżenie. Zobaczcie, już się zaczyna, jest pięknie, ale ceny są, e, typowo nieindyjskie, bo cztery tysiące rupii to jest dwieście złotych i dlatego ja wybrałem opcję za tysiąc rupii, że idę zobaczyć tylko muzeum, czyli to, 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 tutaj też mogę chodzić i tu wejść tak samo. Będę widział pałac z zewnątrz i tak od ś-, w środku nie chcę, nie chcę go zwiedzać. Nie jestem aż takim, e, <clears throat> nie mam aż tyle cierpliwości na chodzenie po tego typu obiektach. Także mi wystarczy ta tańsza opcja. Ale zobaczcie, jakie to jest niesamowite. tysiąc rupii to jest pięćdziesiąt złotych, tak. No ale to są ceny dla turystów. E, cztery razy niższe ceny są dla, e, mieszkańców Indii. Także tutaj są wszędzie, do wszystkich obiektów jest taka sama zasada. Jest cena dla, dla turysty i cena dla lokalsów. I z tego właśnie placu widzimy pałac, pałac miejski w Jaipurze, do którego, żeby wejść, właśnie trzeba dokupić ten, e, droższy bilet, ale ja nawet nie czuję takiej potrzeby. Wystarczy mi, że widzę go z zewnątrz. No i teraz, kiedy już obleciałem, e, póki jest widno, bo zachodzi słońce, te wszystkie placyki, możemy wejść do tych muzeów, chociaż na chwilę, żeby zerknąć, co tam jest. Widzę, że największe wzięcie ma ta brama tutaj. Aż kolejki się ustawiają, żeby robić sobie zdjęcie. Ale nie dziwię się, naprawdę jest piękna.
Yes, ready.
Chociaż w pałacach mają żyrandole, bo w hotelach to nie widziałem. <laughs> Zawsze same żarówki. A więc w tym muzeum, które jest za moimi plecami, nie można nagrywać ani robić zdjęć. Także wchodzę z wyłączoną kamerą, ale przed chwilą zrobiłem sobie zdjęcie, to znaczy zaproponowano mi zdjęcie te, które właśnie tutaj teraz wrzucam. I po zdjęciu była propozycja pieniędzy, no ale nie dałem, bo nie, nie spodobało mi się to, że ktoś powiedział, powiedział mi o tym dopiero po fakcie, chciał pieniądze, a mógł powiedzieć wcześniej i byłoby to po prostu bardziej e, szczere, tak? Wtedy bym zdecydował, czy chcę to zdjęcie, czy nie. W sumie to za dużo nie straciliście, ponieważ ekspozycja prezentuje szaty, jakie noszono w osiemnastym wieku. <clears throat> Także lecimy dalej. A zobaczcie, nawet można tutaj jakieś zakupy sobie zrobić. Są pamiątki. I jak sami widzieliście, tam też nie można było nagrywać. A były tam pamiątki, różne, różnego rodzaju figurki, e, obrazy, jakieś ubrania, takie tradycyjne. Myślę, że wystarczy tego zwiedzania. Mam nadzieję, że to miejsce Wam się podoba, jak i cały ten materiał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby nie przegapić kolejnych odcinków, i zostawcie jakiś komentarz dla zasięgu, albo po prostu zadajcie pytanie, jeżeli macie taką potrzebę. Ja chętnie odpowiadam na wasze komentarze i chciałbym, żeby było ich więcej. Także lecimy teraz dalej. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego spotka nas w Jaipurze.
Zobaczcie, ile tu małp biega. Są też takie malutkie. Jedna przeszła obok mnie, w ogóle się nie bała. Wrzucę wam zdjęcie. O, zobaczcie. To są chyba makaki, nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje.
I jest tu ich naprawdę sporo. A ta akurat bardziej strachliwa. A tu krówka. Krówki już przestały robić wrażenie. To teraz czas na małpy. Te akurat są grzeczne. To nieraz słyszy się o takich, które potrafią turystom podkradać różne rzeczy. A z tymi małpami trzeba być naprawdę ostrożnym. Jak taka małpa ugryzie, to od razu szycie. One mają bardzo ostre zęby. Zobaczcie tu, jakie maleństwo. Hej. Zbliżamy się teraz do jeziora Tal Katora, które otoczone jest takim terenem rekreacyjnym. I to jezioro za czasów Maharadżów służyło jako taki zbiornik e, do zbierania wody deszczowej, którą potem wykorzystywano do podlewania ogrodów królewskich. I wpadłem w coś. A, latawiec, latawce, no latawców to jest latawców to jest pełno. Akurat gdzie indziej tego nie widziałem, ale w Jaipurze to jest bardzo popularna atrakcja, puszczanie latawców. Niestety jeziora dzisiaj nie zobaczymy, bo jest zamknięte. Kto to by pomyślał, że można jezioro zamknąć. W ciągu dnia tutaj chyba działają jakieś fontanny, bo są ślady po wodzie. To musi naprawdę fajnie wyglądać, ale nie wiem, czy to funkcjonuje tylko w dzień, czy jakoś sezonowo. I zobaczcie, bardzo dużo piesków bezdomnych. Ale troszkę się boją. Nie bój się. Hej.
Fajne psiny. Jak w każdym mieście w Indiach, tutaj są popularne też takie małe kapliczki. A ja w ogóle znalazłem się na jakimś targu. Zobaczcie, ile krów. Tam jakaś kolejna świątynia.
Everywhere is cow.
Hello. I zobaczcie, wejście na to jezioro jest z drugiej strony. Znalazłem je. Ale jest niestety na noc zamknięte. Nie wiem, czy jutro zdążymy tutaj przyjść. A kolejnym punktem, który chciałbym zobaczyć i mam nadzieję, że jakoś jutro zdążę, jest Nagarat Fort. Nie wiem, czy dobrze wymawiam tą nazwę. Kolejna świątynia. Szkoda, że tak szybko robi się ciemno. Także dzisiaj już pozostaje mi spacerowanie po mieście, a jutro postaram się pokazać Wam jak najwięcej.